T L C Architecture Metalwork. Grupa T L C to światowy lider w produkcji schodów przemysłowych i platform stalowych oraz tymczasowych systemów zabezpieczeń dla przemysłu i budownictwa. Polsko-szwedzki koncern o ugruntowanej pozycji w Europie łączy talent z pasją tworzenia, wierząc, że lepsza przyszłość zaczyna się od wizji, a nowatorskie projekty to wspólna troska o człowieka i środowisko. Zatrudniając ponad czterystu wysoko wykwalifikowanych pracowników, grupa T L C obsługuje największe inwestycje sektora budowlanego i przemysłowego, oferując kompleksowe rozwiązania w zakresie projektowania, produkcji i montażu swoich wyrobów na terenie całej Europy i świata. Zakład produkcyjny grupy T L C oraz nowoczesna ocynkownia ogniowa wraz z Packing Center zlokalizowane są w Gorlicach, a sieć dystrybucji spółki rozlokowana została w największych miastach Polski oraz w Szwecji, Niemczech i Wielkiej Brytanii. Część grupy T L C stanowi spółka T L C Rental, oferująca wynajem ogrodzeń, schodów mobilnych, zabezpieczeń krawędzi, podestów rozładunkowych oraz toalet tymczasowych. Skandynawska tradycja, wieloletnie doświadczenie, precyzja w produkcji oraz nowoczesny park technologiczny to atuty grupy stanowiące o jej sile. Własny dział badawczo-rozwojowy, odpowiedzialny za doskonalenie procesu produkcyjnego i wyrobów, przyczynia się do faktu, iż grupa nieprzerwanie inwestuje, rozwijając w ten sposób innowacyjność parku maszynowego. Częścią grupy T L C jest Nordweld Tank Building System, producent innowacyjnego sprzętu do budowy wielkogabarytowych zbiorników stalowych. Kolejną częścią grupy T L C jest Meblorent, spółka specjalizująca się w produkcji i wynajmie tymczasowych mebli biurowych i socjalnych, obsługująca największe inwestycje budowlane w kraju. Grupa T L C to najwyższa jakość potwierdzona licznymi certyfikatami. Kontrola jakości odbywa się na każdym etapie produkcji. Mając na uwadze dobro środowiska, pozyskujemy energię za pomocą paneli fotowoltaicznych oraz korzystamy z floty samochodów elektrycznych i hybrydowych. Green T L C. We care for life.